Dzień dobry. Jak widać, będzie na pewno piękny. Słońce świeci od samego rana, a ja postanowiłam przygotować dla siebie przepyszne śniadanie, trochę wyeksperymentować. Przygotuję dla siebie owsiankę i z odrobiną mięty. Aha, i zapomniałam, że oczywiście moja ulubiona żurawina. Ale że jest pod ręką, to już jest z nami na stole. Zaczniemy od uruchomienia robota. Jak nic nie robi 15 minut, to sam się wyłącza. Ale ja chcę, żeby sobie teraz popracował. Ponieważ owsianka musi się troszeczkę mieszać, zakładam mieszadełko, które nam idealnie pasuje do dna naczynia i miesza nam od ścianki do ścianki. Czyli ja nie muszę tego robić. Tak? Wsypuję sobie 4 łyżki na jedną porcję, ale zrobię porcję podwójną. 8. 2 łyżki żurawiny. Tak. I mleka 700 ml. W garnku jest miarka, więc nie muszę sobie odmierzać. Patrzę tylko na miareczkę. Mamy 700. Zamykam. Jeżeli Państwo macie Companiona czy Companiona XL, nie musimy zastanawiać się nad tym, jaki program wybrać, bo mamy program do deserów. Jednym palcem, obroty 4, 90 stopni, 15 minut, start, nie zamknięty, start i się gotuje. Obiecałam, że zrobię eksperyment, więc listki mięty troszeczkę pokroję na mniejsze kawałeczki i włożę je do garnka przez otwór. Fajna jest taka świeżusieńka mięta, ona jest bardzo aromatyczna. Przed chwileczką przyniosłam ją z ogródka. Tak. I zobaczymy. Są lody o smaku mięty. Dlaczego nie zrobić owsianki miętowej? Zobaczymy, jak będzie smakowała.
Słuchajcie, owsianka przygotowana w robocie to jest naprawdę genialna sprawa, bo wstajemy, wstawiamy sobie owsiankę, idziemy do łazienki, przygotowujemy siebie do pracy. Teraz większość z Państwa pracuje online, ja za chwilkę też mam szkolenie. Owsianka się sama przygotuje, ale fajnie by było napić się jeszcze dobrej kawy. Ekspres stoi tutaj za robotami. Jedną ręką sobie uruchamiam. Nie napełniam bańki od mleka mlekiem. Stawiam sobie bezpośrednio karton z mlekiem i robię sobie też jednym palcem kawę macchiato. Czyli śniadanie naprawdę perfekcyjne. <clears throat> Myślę, że moglibyście Państwo zaproponować mi, co mogę przygotować dla Was, na przykład dzisiaj na obiad, ewentualnie na podwieczorek czy drugie śniadanie, żebyście też mieli swój wkład w przygotowanie moich filmów. Jeżeli się Państwu podoba takie gotowanie i te moje filmy, to bardzo proszę, udostępniajcie je swoim znajomym, ponieważ Wasi znajomi niekoniecznie muszą być moimi znajomymi. Jeżeli macie pytanie na temat promocji, jak nabyć robota, czy inne produkty Tefala, to piszcie do mnie na Messengera, ja chętnie odpowiem na każde Wasze pytanie. A <clears throat> w tej chwili jest super promocja na obydwa roboty i można je nabyć w kredycie 0% na 10 i 20 miesięcy, więc każdy z Państwa może wejść w posiadanie robota. A kawa sama też się robi i jest to wszystko naprawdę bardzo fajne, bo jeżeli mamy takie sprzęty w domu, to my niekoniecznie musimy stać w kuchni i brać czynny udział w przygotowaniu, bo to się samo przygotowuje, samo się gotuje, samo się robi. Na pewno owsianka będzie idealnie przygotowana bez mojego stania nad garnkiem i mieszania. Na pewno garnek się nie przypali. Jest to rewelacyjny sposób na takie właśnie przygotowanie potraw. I kawa moja też, jak widzicie Państwo, myślę, jak się świetnie robi. Mleko jest idealnie spienione, kawa super zmielona. Jeżeli macie potrzebę, to możecie sobie wybrać swoją ulubioną kawę, wpisać do pamięci ekspresu. Możecie sobie przygotować 15 różnych kaw, a także 3 różne sposoby parzenia herbaty. Dla dzieci można przygotować spienione mleko i dolać tylko kakałka i mamy kakałko z pianką, jak w bajce. I to jest możliwe w każdej kuchni.
I kawa nie dość, że smakuje rewelacyjnie, to jeszcze jest bardzo ładna. Proszę sobie zobaczyć. Zobaczymy się za chwilkę, jak skończy się przygotowanie. Owsianka już prawie gotowa. Jeszcze tylko 40 sekund i można jeść. Ale słuchajcie, gdyby nam więcej czasu zajęło bycie w łazience, o, kobiety wiedzą, włosy, oczy i te inne sprawy, to nie musicie się o nic martwić. Nie zrobi nam się kożuch na maślance, znaczy na owsiance, ponieważ ona cały czas będzie się kręciła i będzie podtrzymywana temperatura 65 stopni przez godzinę. Ale myślę, że aż tak długo nam to <clears throat> bycie w łazience nie zajmie. A ja ciekawa jestem, jak smakować mi będzie owsianka z odrobiną mięty. Tak jeszcze sobie nie gotowałam. Proszę zobaczyć. Tak jak mówiłam, <clears throat> przez godzinę na obrotach będzie się mieszała. Ale nam nie musi. Tak. Mamy gotowe. Ja sobie tylko wyjmę mieszadełko, żeby nie wypadło. Włożę je do zlewu. I proszę zobaczyć. Przepięknie ugotowana maślanka. Mam nadzieję, że smaczna. Troszeczkę za dużo, nie mieści się do tych krasnoludkowych miseczek. Ale jednak się zmieściło. Dokładnie. Tak, udekoruję jeszcze tylko listkami mięty. I zaraz zrobię zdjęcie, jednakże najpierw sobie jeszcze skosztuję. No, pyszne. Zaraz zrobię zdjęcie i daję na fejsa.